Dobra. I z czego mam wybudować ściany? E, tak.
Przerwałeś?
Nie.
Aha.
Jezu. Ej, z czego ja mam wybudować te ściany tam w tych arbuzach? Da, ile masz netherracka?
Yy, właśnie mało, to jest mój... Jeszcze stak mi został.
Czekaj, ja do sklepu zobaczę ten netherrack.
Nie, z netherracka nie, ja bym...
Z czego?
A dre... Weź zasadź drzewo i ze...
Drewno nie, nie, ja drewno nie ścinam, za dużo. A ty zostawiasz te liście i mi się... Nie, mam laga. Ej, masz laga?
Czekaj. Nie.
Ja mam laga. O, Minecraft mi się zwiesił. Dobra, wracam za chwilę, jak mi się odwiesi Minecraft. Dobra, jesteśmy po pauzie, Minecraft mi się e, wyłączył. Nie. Tak się skraszował, że musiałem e, go jeszcze raz po prostu włączyć. I dlaczego mam to wybudować?
Szczerze to ja nie wiem nawet.
Daj mi tą ścinę, trzcinę, co?
No idę sprzedać ją.
No i to.
Ja idę sprzedać.
Mam czterdzieści złotych za nią. Ej, ile masz tej trzciny?
Yy.
Tego, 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 czego?
Czekaj.
Trzciny, ile masz?
Staki pięćdziesiąt siedem.
E, ty, tak, e, kto chce sprzed, kto sprzeda e, staki pięćdziesiąt siedem za czterdzieści złotych trzciny? Ta nagle ja, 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 wszyscy. Ta, a to ci wychodzi e, chyba więcej nawet.
Hmm. No. Mam czterysta złotych.
No, z czego ja to wybudować?
Coś na P V P bije.
Ej, z,
Jakiś koleś, że w tym... Trzech kolesi w
ej, z czego ja to wybudować?
zbroi tej, jak to? Ej, wytyfy, gościu na Nuldusie jeździ.
Ale to poczekaj chwilę. Jesteśmy po pauzie, musiałem otworzyć drzwi. Czyli to już dwie minuty. Może do pięciu dolecimy i koniec.
Ja coś szukam w sklepie, w sklepie, ale nie mam co kupić.
Hmm. Kurde, było słychać. Nie. Ale dobrze, że słabo. Ja trochę to wiecie, nie wiem, czy będzie słychać na nagraniu. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Nie się
Przynajmniej ja słyszałem.
Co?
Ja słyszałem to.
Co?
To.
Te pip, pip, pip.
No.
Spoko. No nie wiem, ja sobie zobaczę, nie wiem. Będę musiał, ten będę musiał sprawdzić ten film.
Hmm.
No pip, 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 pip. Jeszcze chciałem to wybudować.
Nie wiem.
Na klawiaturę będzie epicko słychać. Dobra, <clears throat> znowu mi się coś stało, nie wiem, musiałem szybko gdzieś pójść, bo tutaj, nie wiem, znalazłem się tu. Musiałem przejść, musiałem coś zrobić. Wyłączam nagrywanie już. Dobra, lecimy do pięciu. Ej, to do pięciu minut, nie?
A ile jest?
Trzy.
Nie no, już możemy chyba.
Dobra.
No, czekaj, wyjdzie, tylko te arbuzy z- wezmę.
Ej, patrz, zobacz, ja rozwalę, ja złapię.
Wyjdź.
Złapałem. Patrz, ja rozwalę, ja złapię. Nie, bo ty, bo spadło.
Ja złapałem.
To padnie ja. Rozwalisz? Ty złapiesz.
No wyjdź, ja... No Konrad, wyjdź.
A co, co, co? Dzięki.
Dobra.
Dzięki, dobra, gorny koniec drżymy film. O, kopacz, idź.
O.
Dobra, chodź, pożegnamy. Chodź.
Ale ja na event idę, szybko.
Dobra, to by było na tyle, do zobaczenia. No i na razie, nara.
Dobra.